Pewnego dnia, gdy mama wychodziła z domu do pracy, tak mówiła do córki: Kochanie, jeśli ktoś zapuka do drzwi, to pod żadnym pozorem nie otwieraj drzwi, nawet gdyby to była policja, nie wolno ci otwierać drzwi. Córka pokiwała głową, że rozumie i matka wyszła. Dziewczynka siedzi w domu i koloruje kolorowankę, gdy ktoś zapukał do drzwi, cyganka. Mała pyta się przybysza, kto tam? Dzień dobry, dzieciaczku. Czy mogłabyś otworzyć mi drzwi? Nie mogę, mamusia mi zabroniła. Ale ja ci nic nie zrobię, chcę tylko o coś zapytać. Nie, ale ja chcę tylko od ciebie szklankę wody, bo na zewnątrz straszny upał, a ja nie mam pieniędzy. Nie mogę pani otworzyć. O ty mała gówniaro, za to, że nie otworzyłaś mi drzwi, urośnie ci królik między nogami. I cyganka odeszła. Dziewczynka zapomniała powiedzieć o tej sytuacji matce. Minęło kilka lat, dziewczynka zaczęła dorastać i krótko mówiąc obrosła jej pizda. I wtedy przypomniała sobie słowa cyganki o króliku między nogami. Powiedziała o tych słowach cyganki natychmiast matce i pokazała jej wspaniały okaz królika. Na to matka roześmiała się i mówi: Oj córuś, zobacz jakiego ja mam królika. I ściągnęła majty, pokazując jeszcze większego królika. Na to córka krzyczy: O matko boska, a co ten królik ma takie wielkie wargi? Gdyby twój królik, córeczko, opierdolił tyle marchewek co mój, też by miał takie duże warg.